Mariusz Zielke w Interesie Społecznym. Dzień dobry Państwu, zapraszam na kolejny odcinek na naszym kanale. Tym razem odcinek stricte dotyczący krzywdzenia dzieci, dotyczący tematyki krzywdzenia dzieci, tematyki, którą ja się zajmuję od 5 lat. Dla mnie najważniejszej, absolutnie najważniejszej, którą się teraz zajmuję i w której chciałbym poruszyć niebo i ziemię, żeby coś się zmieniło, bo proszę Państwa, nie jest dobrze. Nie jest dobrze, to jest eufemizm, bo jest bardzo, bardzo źle. Sytuacja jest wręcz tragiczna, ofiary są pozostawione same sobie, ofiary nie są zaopiekowane w tym naszym systemie, są zwyczajnie traktowane nie w porządku, nie słucha się ich, nie przestrzega się ich praw, nie ma żadnej pomocy w zasadzie dla tych osób z strony zarówno instytucji publicznych, jak tak zwanych NGO-sów, czyli organizacji pożytku publicznego. To wszystko działa źle, funkcjonuje niewłaściwie. I tu nie chodzi o to, żeby obrazić wszystkie te osoby, które się taką tematyką trudną zajmują, bo jest bardzo dużo zaangażowanych osób, ale po prostu to jest ciężka, ogromna, bardzo taka szeroka tematyka, wielopłaszczyznowa, jakby zagadnieniowa. Tutaj nie da się czegoś tak uprościć i spowodować, że wszystko tak za pstryknięciem ręki będzie działać. To w momencie, kiedy wychodzą jakieś bardzo głośne sprawy, to nagle się wszyscy angażują i udają, jak są zaangażowani, nazywamy tych przestępców bydlakami, robimy co w naszej mocy, żeby pomóc w danym jednostkowym przypadku, ale tak naprawdę cała ta tematyka jest pozostawiona sama sobie, niezaopiekowana, niedoinwestowana i nie ma takiego spójnego systemu pomocy osobom pokrzywdzonym i ścigania sprawców. Ja o tym mówię od wielu lat, powtarzam to gdzie się da, gdzie jestem w telewizji, czy w radiu, czy gdzieś udzielam wywiadu, to mówię, w tej tematyce jest bardzo dużo do zrobienia, a niestety tego nie robimy, bo po prostu skupiamy się na jednostkowych przypadkach tylko w tym momencie, kiedy to jest głośne, kiedy jest jakiś przypadek krzywdzenia dziecka, okrutnej zbrodni, takiego przestępstwa, które oburza wszystkich, to wtedy wszyscy się rzucają, robią co w ich mocy, żeby cokolwiek zrobić, ale okazuje się, że jak mija tam parę tygodni, to już się nic nie dzieje i już nikogo to nie obchodzi. Wszyscy dzisiaj czekamy na akta Epsteina i wszyscy się ekscytujemy, jakie to nazwiska mogą tam wyjść, co tam się wydarzy, kogo będziemy mogli uwikłać w sprawy pokrzywdzonych dzieci, kogo będziemy mogli w tej tematyce gdzieś tam spersonalizować, o tak nazwijmy, ale tak naprawdę na zagadnieniu takim jak dobro ofiar nie skupiamy się, nie koncentrujemy, to nas nie obchodzi. Po prostu omijamy te ofiary, a to one są najważniejsze, to wobec nich należy postępować jak najwięcej, to one są tutaj kluczem, a nie sprawcy. Sprawcy mają iść do więzienia, mają ponieść odpowiedzialność, a my jako społeczeństwo mamy się zaopiekować tymi osobami, które są pokrzywdzone. Mamy Im wykazać wobec nich solidarność, działania, które im pomagają. Mamy sprawić, że uwierzą w społeczeństwo, że odzyskają zaufanie do mężczyzn, do społeczności, do państwa, do całego tego systemu, który zawodzi. Zawodzi od rodziny, przez te wszystkie miejsca, gdzie mamy do czynienia z kontaktem autorytetu z dziećmi, przez te wszystkie ogniska, harcerstwo, przez organizacje szkolne, kółka zainteresowań, wszędzie tam, gdzie dochodzi trenerów, tak, wszędzie tam, gdzie dochodzi do takich spraw, do skrzywdzenia dziecka w taki okrutny sposób, to tam ten system niestety zawodzi, nie potrafimy sobie z tym poradzić. I teraz Epstein jest ważny, ale pociągnijmy to w takim kierunku, żeby naprawić sytuację w naszym kraju, bo skupmy się właśnie na naszym kraju, na tym, co się dzieje na naszym podwórku, bo się dzieje bardzo źle i trzeba reagować, trzeba działać. Powiecie Państwo, że to jest gołosłowne, to ja na koniec jeszcze powiem parę takich przykładów bardzo wstrząsających, bulwersujących, które są już znane, o których wiele razy mówię, ale zacznę od sprawy takiej całkowicie newsowej, od sprawy, która się dzieje tu i teraz, w tym momencie, bo często też odnosicie takie wrażenie, że ja się zajmuję jakimiś historycznymi rzeczami, że sprzed 20 czy 30 lat, takie też są oczywiście i też trzeba się nimi po prostu zajmować, trzeba pokazywać osobom pokrzywdzonym, że jesteśmy za nimi, że chcemy, żeby te sprawy były dobrze wyjaśniane, ale też zajmuję się sprawami bieżącymi, które się dzieją w tym momencie. I właśnie taką sprawę, o takiej sprawie chciałem Państwu opowiedzieć trochę jeszcze naokoło, nie wprost, bez dowodów i bez pokazywania tych takich poszczególnych elementów tej sprawy, dlatego że wciąż liczę, że Ministerstwo Sprawiedliwości, prokuratura, Rzecznik Praw Dziecka oraz Komisja do Spraw Przeciwdziałania takiej przestępczości na dzieciach, one wszystkie razem zadziałają i sprawią, że ta sytuacja zostanie naprawiona, bo mamy do czynienia z sytuacją ogromnie skandaliczną, wstrząsającą, bulwersującą, taką, która jeżeli wyjdzie do mediów, to wstrząśnie nami wszystkimi na pewno, będzie na czołówkach wszystkich mediów, będzie sprawą niezwykle głośną, ale przez to istnieje jakieś ryzyko, że ta sprawa zostanie potraktowana tabloidowo, że sprawi, że zaczniemy się rzucać na jakieś poszczególne elementy tej sprawy i niestety możemy doprowadzić do skrzywdzenia osób, które są w tej sprawie najważniejsze, czyli dzieci. Nie chcę kierować bezpośrednio uwagi na właśnie te dzieci pokrzywdzone w tej sprawie, dlatego że tu system ma zadziałać odpowiednio, to system ma sprawdzić, czy doszło do skrzywdzenia dzieci, czy też takie podejrzenia były nieuzasadnione. Uzasadnione to były od początku, natomiast czy okażą się, że po prostu coś innego tam się wydarzyło, ale to, żeby to stwierdzić, potrzebne jest właściwe badanie przez biegłych, przez specjalistów, przez lekarzy i przez prokuraturę, i przez sędziego. To musi się zdarzyć, żeby dojść do prawdy. No ale po kolei, co się wydarzyło? Otóż w przedszkolu, w dużym No, w średniej wielkości mieście w środkowej Polsce, w środkowo-południowej Polsce, mieście 60-parotysięcznym, w przedszkolu nauczycielki nabrały podejrzeń, że jedno z dzieci jest wykorzystywane seksualnie przez kogoś, nie wiadomo kogo. Jak zaczęły to sprawdzać, okazało się, że jest podejrzany wujek, który być może, że skrzywdził to dziecko i siostrę tej dziewczynki. Ta dziewczynka miała 4 lata. Ma 4 lata, jej siostra jest troszeczkę starsza i wobec tak poważnych podejrzeń, uzasadnionych, podkreślmy to, że te podejrzenia nie były takie gołosłowne, że komuś się coś wydawało, że ktoś sobie powziął jakieś wrażenie i mu się wydawało, że coś mogło być nie tak i od razu spanikował i poszedł z tym do prokuratury. Nie. Te podejrzenia były bardzo realne, te podejrzenia miały podstawy i dlatego nauczyciele skierowali tą sprawę do prokuratury. No i co się wydarzyło? W prokuraturze zamiast wszcząć śledztwo w sprawie wykorzystywania dziecka, w sprawie skrzywdzenia dziecka i odpowiednie procedury zastosować, to ta prokuratura niestety próbowała tą sprawę zatuszować. Próbowała ją zatuszować w ten sposób, że skierowała ostrze uwagi na samo przedszkole, że prokuratorzy zaczęli sprawdzać nie to, czy doszło do wykorzystania dziecka w tej rodzinie, nie sprawdzono tego, a zaczęto sprawdzać, czy w przedszkolu nie doszło do jakiegoś wypadku. Nie doszło do tego wypadku, ostatecznie umorzono tą sprawę w prokuraturze, nie było żadnego wypadku, ale dano sygnał tym nauczycielkom: siedźcie cicho, nie mówcie o tym, bo zaraz wy będziecie na ostrzu, to wobec was będziemy wyciągać konsekwencje, to wy będziecie naszym celem. Nie sprawa skrzywdzenia dziecka, nie będziemy chcieli tego wyjaśnić, tylko będziemy chcieli wyjaśnić, czy przedszkole nie zrobiło jakichś błędów i czy nie powinno odpowiadać z artykułu 160 bodajże kodeksu karnego, czyli narażenia dziecka na utratę zdrowia i życia. I taka sprawa oburzyła oczywiście te panie nauczycielki, oburzyła dyrekcję przedszkola i one zaczęły interweniować. Najpierw u Rzecznika Praw Dziecka, potem w Komisji do Spraw Przeciwdziałania takiej przestępczości. No i to się toczy teraz, w tym momencie. Natomiast podejrzenia są takie, że tą sprawę w sposób polityczny, w sposób nieobiektywny próbuje się zatuszować. I dlatego nasi informatorzy poinformowali nas, mnie i kilku innych dziennikarzy o tym, że coś takiego się dzieje i poprosili o interwencję w tej sprawie, o to, żebyśmy sprawdzili, czy ta sprawa jest właściwie procedowana, czy też nie. No w tym momencie jesteśmy na etapie sprawdzania tego wszystkiego. Poszły pytania do wszystkich instytucji. Dzisiaj rozmawiałem z Biurem Rzecznika Praw Dziecka, dostałem jakąś tam informację w tej sprawie, natomiast ta pani z Biura Rzecznika stwierdziła, że oni są zawaleni sprawami, że mieli w tamtym roku 1700 doniesień i muszą to obsługiwać, że proszą o wybaczenie, że nie są w stanie tak dokładnie dzisiaj na to odpowiedzieć tak szybko.
Więc poczekamy, ile trzeba będzie. Natomiast czekamy też na odpowiedzi z prokuratury i czekamy na jakąś reakcję Ministerstwa Sprawiedliwości. Mamy nadzieję, że ta sprawa zostanie jasno wyjaśniona, bo dzisiaj idzie do społeczeństwa przekaz, że nie donoś, drogi świadku, człowieku, który widzisz nieszczęście, nie donoś na to, nie informuj, chociaż masz taki obowiązek, bo ja przypomnę, że sprawy krzywdzenia dzieci to są takie sprawy, że ciąży na nas wszystkich obowiązek złożenia zawiadomienia. Inaczej nam grozi odpowiedzialność karna, czyli te nauczycielki, gdyby nie zgłosiły tego przypadku, to groziłaby im odpowiedzialność karna za niezgłoszenie tego do prokuratury. Więc one zrobiły co należy, w sposób taki jak należy, przekazały to odpowiednim organom, a to te organy nie zrobiły tego, co trzeba. Według naszych informacji nie doszło ani do badania ginekologicznego dziecka, które by mogło wykazać, co się tam wydarzyło i które mogłoby jednoznacznie stwierdzić, czy doszło do jakiegoś czynu takiego okrutnego, czy też nie. Nie doszło do odebrania zeznań od dzieci w obecności sędziego, przez sędziego, bo to tak się powinno odbywać, w bezpiecznych warunkach, w warunkach takich, w których dziecko się dobrze czuje, sędzia, tylko sędzia powinien odbierać takie zeznania, powinien porozmawiać z dzieckiem, doświadczony sędzia, który byłby w stanie ocenić, czy to dziecko mówi prawdę, czy konfabuluje, czy to podejrzenie jest wiarygodne, czy coś się wydarzyło, to sędzia powinien stwierdzić. Według naszych informacji nie było takiego przesłuchania, ale może jednak się mylimy, może nasi informatorzy się mylą, czekamy na te informacje. Niemniej jednak ja patrząc na ogląd całej tej sprawy i o tym wszystkim Państwu szczegółowo w jakimś kolejnym filmie opowiem, żeby tu już nie było żadnych wątpliwości, jak już będziemy mieli zebrane wszystkie informacje z wszystkich miejsc, to opowiemy szczegółowo, jak to przebiegało, ale na pewno nie przebiegało właściwie. Na pewno są duże wątpliwości co do postępowania prokuratury w tej sprawie i to trzeba po prostu wyjaśnić, bo dzisiaj idzie przekaz do tych wszystkich, którzy zawiadamiają o przestępstwach, że nie róbcie tego, bo będziecie mieli kłopoty. Do wszystkich nauczycieli idzie przekaz: nauczycielu, nie zwracaj uwagi na dziecko, nie zwracaj uwagi na to, co się z dzieckiem może dziać, czy dzieje się coś nieodpowiedniego, niedobrego, bo tylko ty będziesz miał kłopoty. Zrobisz sobie krzywdę tym, że jesteś zainteresowany. Ustawa Kamilka miała poprawić sytuację, a nauczyciele zwracają się do mnie z taką informacją, że ona pogarsza tą sytuację, bo oni nie mogą interweniować właściwie, nie mogą się interesować sprawami dzieci, nie mogą tak naprawdę nawiązywać dobrych relacji z dziećmi, żeby pilnować, czy dziecku nie dzieje się krzywda, bo ta ustawa doprowadziła do takiego ograniczenia ich kontaktu z dziećmi, ich możliwości wpływania na te sprawy rodzinne, na badanie, czy nie dzieje się dziecku krzywda w rodzinie. A najczęściej dziecku dzieje się krzywda w rodzinie. Niestety tak jest, trzeba się z tym pogodzić, że najczęściej mamy do czynienia z przestępstwami na takich dzieciach w przypadku po prostu rodzin. I trzeba tam interweniować, trzeba działać, trzeba pomagać tym rodzinom, trzeba opiekować się nimi i w tym przypadku tego przedszkola też tak powinno być. Ta rodzina powinna być dobrze zaopiekowana, powinna być otoczona odpowiednim wsparciem, opieką, ale tak, żeby tą sprawę wyjaśnić, bo nie można czegoś takiego zamiatać pod dywan. Ja wiem, że to jest wygodniejsze, żeby udawać, że nic się nie stało, bo to dotyczy kogoś bliskiego z rodziny, że lepiej, żeby się sąsiedzi nie dowiedzieli, że lepiej, żeby to po prostu przemilczeć, żeby gdzieś tam pozamiatać to pod dywan, zamknąć do szafy. Tak jest zdecydowanie lepiej dla rodziny, ale nie lepiej jest dla dziecka, bo dziecko znowu może paść ofiarą, bo dziecko nie jest otoczone odpowiednią opieką, terapią i nie jest dobrze też dla tego sprawcy, bo on może dalej krzywdzić dzieci, a on powinien się leczyć, jeżeli taki problem ma, jeżeli doprowadza do takich sytuacji z tak małymi dziećmi, to powinien być też objęty nadzorem, opieką psychiatryczną, opieką lekarzy i nie powinniśmy dopuszczać do tego, że on będzie mógł znowu kogoś skrzywdzić. To jest bardzo ważne, żeby to dobrze, realnie, rzetelnie wyjaśnić. Tylko o to chodzi. Ja apeluję tutaj tym filmem do Ministerstwa Sprawiedliwości, do prokuratury, do Rzecznika Praw Dziecka, do Komisji do Spraw Przeciwdziałania takiej przestępczości, żeby oni razem wzięli się za tą sprawę i dobrze ją wyjaśnili, zanim wezmą się za to media. Bo jak media tam już wkroczą, to będzie jazda bez trzymanki, to się stanie to głośne na całą Polskę, to będzie na czołówkach wszystkich telewizji. Przekonacie się Państwo, że jeżeli nie będzie tych wyjaśnień, to za chwilę będziecie mieli w głównych wiadomościach taką sytuację. Przedszkole zawiadamia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, o realnym, rzeczywistym podejrzeniu przestępstwa na dwójce malutkich dzieci, a prokuratura zamiata tą sprawę pod dywan, nie robi właściwego śledztwa i traktuje zawiadamiających jako cele swoich działań. To jest ogromny skandal, to jest ogromny skandal, który na pewno będzie wyjaśniany przez główne media, przez media głównego nurtu, będzie na czołówkach telewizji. I teraz, jeśli my nie przekonamy w tym małym, naszym maleńkim kanale tych decydentów do tego, żeby zrobili to, co do nich należy, żeby przeprowadzili odpowiednie działania i śledztwo, no to niestety to się rozleje się na szerzej i będziemy musieli to obserwować w tych głównych mediach, co nie będzie dobre dla tej sprawy, bo wtedy każdy będzie szukał tylko dupokrytki, każdy będzie szukał tego zrzucenia odpowiedzialności na inne osoby. A tak właśnie mamy, więc ekscytujemy się jakimś Epsteinem, ekscytujemy się za granicą, szukamy tam spraw, a w Polsce mamy dostatecznie dużo spraw do tego, żeby je wyjaśniać, żeby się nimi zajmować, żeby je rzetelnie, realnie w jakiś sposób nadzorować publicznie. I tego ja bym oczekiwał od opinii publicznej, a nie tego, żebyśmy tylko za ocean patrzyli, bo tu mamy naprawdę dużo rzeczy do zrobienia. Tak jak powiedziałem na początku, to nie są żadne gołosłowne moje uwagi, czy jakieś takie drydymały, dlatego że ja po prostu to od 5 lat obserwuję, ja z tym walczę na bieżąco. Media się tym nie interesują, nie ma żadnej pomocy ze strony żadnych organizacji, nikt nie chce, żebym ja tą swoją działalność dalej prowadził, badał te sprawy i tylko ja przecież nagłaśniam strasznie duże, poważne sprawy. No, sprawa pana Sadowskiego nagłaśniana przez blogera to jest wstyd dla wszystkich mediów, bo potem te media wszystkie o tym poinformowały, ale to ja musiałem się z tej zmowy milczenia wybić, żeby musiałem złamać tą zmowę milczenia, żeby ta sprawa ujrzała światło dzienne. To jest po prostu wstyd dla mediów, bo ta sprawa była znana od 20 lat i była zamiatana pod dywan, a to jest jedna z największych, jeśli nie największa sprawa krzywdzenia dzieci w historii Polski i coś takiego jest niedopuszczalne. Dalej, sprawa pana Variselli, tak samo nie ma jej w mediach, chociaż jest sprawą bardzo poważną dotyczącą przedsiębiorcy, filantropa, znanej osoby, wpływowej bardzo osoby i też powinna być rzetelnie wyjaśniona. Sprawa pana Szyttenhelma, nagle ja ją ujawniam, już rok temu w filmie ją ujawniłem, a teraz tylko powtórzyłem te zarzuty, ale powtórzyłem je bardziej dobitnie i okazuje się, że się zgłaszają kolejne osoby. Jest już 15 osób, które wskazują tego sprawcę jako sprawcę ich krzywdy i to się dzieje tylko na blogu. Mam nadzieję, że zaraz włączą się główne media do tego śledztwa, że zrobią swoje własne śledztwa i poinformują o tym, co się w tej sprawie dzieje. Sprawa pana Kułagi też nie wychodziła w żadnych mediach, dopóki ja o tym nie poinformowałem, a chodziłem po mediach, starając się namówić je do tego, żeby w tej sprawie interweniowały. Dziś ten człowiek siedzi w więzieniu, dziś ten człowiek został skazany prawomocnie już przez sąd, ale być może, że tak by się nie stało, gdyby nie nasza interwencja, gdyby nie nasze zainteresowanie. Ten człowiek skrzywdził co najmniej chyba tam 12 dziewczynek, a wiem jeszcze o innych. Na pewno jest dużo więcej pokrzywdzonych, tylko część tych spraw jest przedawniona. I to były małe dziewczynki poniżej 10 lat, były krzywdzone przez tego człowieka. Pan Szyttenhelm krzywdził dziewczynki w wieku około 15 lat. Nie wiem, czy były poniżej 15 lat. Jedna z pokrzywdzonych mówi, że miała poniżej 15 lat, kiedy to nastąpiło, ale to sprawdza wszystko prokuratura, ale niemniej jednak to tylko jest kwestia kwalifikacji prawnej, bo tak czy inaczej mamy do czynienia z ewidentnym przestępstwem. Osoby oddane pod opiekę takiemu człowiekowi, takiemu nauczycielowi, artyście są pokrzywdzone przestępstwem, jeżeli doszło do tych czynów, które one zgłaszają, a trudno przyjąć, że nie doszło. Więc To wszystko, ten cały system nie działa, prokuratury nie działają, nie badają tego w odpowiedni sposób. Żadna z tych spraw nie została dobrze wyjaśniona przez prokuraturę tak naprawdę. Dopiero nasza interwencja mediów i jakieś zainteresowanie opinii publicznej sprawia, że prokuratury zaczęły działać w miarę, tak? Coś zaczęły robić albo rzeczywiście gdzieś tam w przypadku pana Kułagi może i stanęły na wysokości zadania, chociaż nie wiem, czy kara 1,5 roku więzienia za krzywdzenie malutkich dzieci i podpieranie się przy takim małym wyroku tym, że po prostu to jest stary człowiek, bo ma już ponad 80 lat, czy to na pewno jest ta okoliczność łagodząca, która powinna nas obchodzić. Jak my traktujemy ofiary, a jak sprawców? Te ofiary są cały czas pozbawione opieki, pozbawione naszej pomocy, naszego wsparcia, cały czas są osamotnione. Tym ofiarom się mówi, że lepiej było milczeć, bo one tak czasami przychodzą do mnie i mówią, że one czasami mają wrażenie, że lepiej było to zostawić gdzieś tam w tajemnicy, nie poruszać tego. I one są samotne, a sprawcy nie ma wobec nich odpowiednich działań przez prokuraturę czy policję i tak dalej. W tych wszystkich przypadkach nawet nie dochodzi do przeszukania miejsc, w których dochodziło do takich przestępstw. Tak nie? Prokuratura w momencie, kiedy się dowiaduje o jakimś tam 66-latce czy komuś, czy o kimś, to w internecie wpisuje jakieś bzdury, to jedzie i na miejsce i dokonuje przeszukania, a w momencie, kiedy ma doniesienie, że w danym mieszkaniu dochodziło do zamykania w piwnicy malutkich 12-letnich dziewczynek i gwałcenia tych dziewczynek w tym miejscu, w tej piwnicy, to ona nie sprawdza, czy to jest prawda, nie sprawdza tego mieszkania, nie dokonuje przeszukania, bo boi się być może, że trafi na materiały dotyczące siatki całej takich sprawców. No przecież to jest ogromny skandal, że to tak wygląda. Te prokuratury nie działają właściwie. Mamy ministerstwo, które tego nie potrafi wymóc na tych prokuratorach, żeby oni po prostu robili to, co do nich należy. Dzisiaj zawiadomienie o takim przestępstwie, na przykład przedawnionym, powoduje, że od razu prokurator umywa ręce, mówi, że to jest przedawnione. Ale tak jakby to była sprawa dotycząca tylko tej jednej osoby zgłaszającej i sprawcy. Tak jakby to była sprawa pomiędzy dwoma osobami, gdzie mamy do czynienia z rozstrzygnięciem, kto mówi prawdę, czy to jest słowo przeciwko słowu, takie słynne powiedzenie, a przecież nie o to chodzi. Jest osoba zgłaszająca, bardzo często ona chce po prostu poinformować o tym, że ktoś jest niebezpieczny, a nie to, żeby prowadzić sprawę, że ona jest oskarżycielem posiłkowym na przykład, czy oskarża, ona oskarża, a ktoś się broni. Ona zawiadamia o tym, że ktoś jest niebezpieczny, niebezpieczny dla dzieci. I tak należy to takie zawiadomienie traktować, że jeżeli jest osoba pokrzywdzona sprzed 20 czy 30 lat i zdecyduje się o tym mówić, to ona chce po prostu doprowadzić do tego, żeby prokuratura sprawdziła te doniesienia, czy ten człowiek nie jest wciąż niebezpieczny dla dzieci, bo może być. I takie zawiadomienie powinno skutkować tym, że prokuratura przyjmuje, że taki sprawca może być niebezpieczny. Jeżeli uznaje, że to zawiadomienie jest no, wiarygodne, że mogło dojść do takiego przestępstwa, to należy przyjąć, że sprawca wciąż jest niebezpieczny dla kolejnych osób pokrzywdzonych, dla kolejnych dzieci. I teraz trzeba wszystko zrobić, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście tak jest, czy nie. No i co, nie ma przeszukań w mieszkaniach? W żadnych z tych wszystkich spraw, tych wszystkich sprawców nie było przeszukania mieszkania sprawcy. W żadnej. To tak to wygląda. A mamy przecież tam doniesienia właśnie o tej piwnicy, że dzieci zamykane w piwnicy. Mamy doniesienia w przypadku takiego pana Jarosława, biznesmena, że on miał jakieś narkotyki w środku, bo dosypał do kawy swojej ofierze narkotyk i chwalił się tam gdzieś wszemi wobec, że ma te narkotyki i co, nie ma przeszukania. Uprzedza się tego sprawcę o tym, że ma dojść do zatrzymania, żeby przedstawić mu zarzuty. Policja go nie może znaleźć. My, dziennikarze, go znajdujemy, żeby wskazać policji, gdzie on przebywa, żeby policja mogła go doprowadzić na postawienie zarzutów i tak to się nie dzieje. Tak to wszystko wygląda. Wygląda to bardzo źle i nie chcę występować z takim przekazem, że nie zawiadamiajcie o takich przestępstwach, ale niestety taka jest tutaj prawda. Nawet w moim filmie Bagno pani terapeutka powiedziała, że gdyby ofiary wiedziały, jak to wszystko wygląda, to by tego nie zgłaszały. No musimy z tym walczyć, musimy przekonywać urzędy, urzędników, prokuratorów, polityków, osoby, media, osoby, które gdzieś tam sprawują jakąś funkcję nadzorczą nad tym naszym społeczeństwem, że tak nie może dalej być, że musimy zmienić chory system chronienia sprawców przestępstw i krzywdzenia, wiktymizowania ponownie ofiar tych przestępstw. Musimy to zmienić, musimy o tym rozmawiać i będziemy o tym rozmawiać. Ja się bardzo postaram o to, żeby tematyka, ta trudna, wielopłaszczyznowa, wielowątkowa tematyka krzywdzenia dzieci stała się podstawowym tematem w kampanii wyborczej prezydenckiej, a potem parlamentarnej. Zrobię wszystko, żeby wszystkie partie polityczne i wszyscy kandydaci teraz na prezydenta musieli się odnieść do tych spraw. Musieli powiedzieć, jaki oni mają pomysł, żeby zapewnić ochronę dzieciom, zapewnić ochronę osobom pokrzywdzonym, świadkom takich przestępstw, zawiadamiającym o takich przestępstwach i skuteczne działania w prokuraturze w takich przestępstwach. Przestępstwa, które dotyczą nas wszystkich. To jest tematyka bardzo szeroka i bardzo niestety społecznie istotna, bardzo taka, to nie jest marginalna tematyka, to nie jest tak, że takie przestępstwo się zdarza raz tam na, nie wiem, 10 tysięcy, czy jest tego bardzo mało. Takie przestępstwa dzieją się w niemal każdej rodzinie. W niemal każdej rodzinie dochodzi do skrzywdzenia kobiety, dziecka przemocą, przemocą psychiczną, przemocą seksualną.
To no, mamy rodziny przemocowe, mamy sprawców przemocowych, mamy osoby, autorytety, które próbują narzucić tego typu zachowania swoim podopiecznym i to się dzieje nagminnie, wszędzie, również w kościołach oczywiście, tam też trzeba interweniować i tam jest już trochę lepiej, bo jest tam dużo, dużo działań podjętych przez Kościół dzięki temu, że media się skoncentrowały na tym kościele, zaatakowały ten kościół, to tam doszło do takich działań naprawczych, które mają jakiś realny wpływ, chociaż wciąż ofiary mówią, że to jest za mało, że nie są zaopiekowane, że tam jest cały czas krzywda i trzeba się tym dalej zajmować i trzeba to nagłaśniać i trzeba to robić. Ale nie możemy się skupić tylko na tym jednym środowisku, ponieważ dużo więcej i dużo gorzej jest w innych środowiskach. Bezkarność sprawców spoza Kościoła jest dużo większa niż w przypadku Kościoła. Omijanie tego tematu, bagatelizowanie go, traktowanie jak tabu jest dużo większe w rodzinach niż w Kościele. To z rodzin się bierze zamiatanie pod dywan, tak jak w przypadku tego, o czym opowiedziałem Państwu w dzisiejszym odcinku, w przypadku tego przedszkola i tym przedszkolem ja obiecuję, że będę zajmował się bardzo szczegółowo i tutaj na tym kanale wszystko Państwu opowiem, jak to wyglądało w przypadku tego pojedynczego przypadku, ale pewnie też wielu innych, no bo doniesienia o krzywdzeniu takich bardzo malutkich dzieci jest ich bardzo dużo i mamy dużo wątpliwości co do procedur, które w tym obowiązują. W obu kierunkach, tak? Czy w kierunku udowadniania na siłę winy danemu sprawcy, czy też rzetelnego wyjaśniania takich spraw. Mamy dużo takich wątpliwości, czy to się dzieje dobrze. Trzeba po prostu nad tymi procedurami popracować, trzeba naprawić sytuację, żeby ofiary były zaopiekowane, żeby rzetelnie można było to wyjaśniać, a sprawców skutecznie ścigać. I tylko o to chodzi. I zawsze jest to w interesie społecznym. Mariusz Zielke, dziękuję Państwu, zapraszam na kolejny odcinek.